Dobra, część trzecia, jak samodzielnie y, znaleźć pracę. Ten temat wyskoczył jak filik z ko- z konopi. Dzisiaj będę chciał mówić o LinkedIn. Dlaczego warto y, tam być i założyć swój profil. Czy on jest skuteczny, czy nie, nie będę polemizował. Ale słuchajcie, w promocji swojej osoby trzeba działać na wszystkie fronty, jak to mówią, wszędzie rozpryskiwać mocz. Ja jak promuję swoją firmę rekrutacyjną i ZEROnaPFRON, to jestem na Instagramie, i Facebooku, na TikToku, na Twitterze. Rozpryskuję wszędzie mocz. I wy tak też powinniście robić. Zarejestrujcie się na LinkedIn, zróbcie sobie profil, koniecznie wstawcie zdjęcie i umieśćcie na profilu ten znak Open to Work. Możecie zrobić taką zakładkę. I pamiętajcie, że przygotujcie dobrze profil, opiszcie. Będziecie musieli poświęcić trochę czasu, ale zobaczcie, jak to robią inni. Dlaczego warto też jeszcze być na LinkedIn? Słuchajcie, możecie podglądać firmy, jakie tam są. I na przykład wchodzicie w profil firmy, naciskacie odpowiedni guzik, sami sobie znajdziecie i na przykład pisze, że firma zatrudnia od pięćdziesięciu do dwustu osób w takich widełkach. Na przykład od dwustu do pięciuset. I to są wasi e, potencjalni pracodawcy. Tam, gdzie cię będziecie wysyłać swoje oferty. Co, jak, to jeszcze będziemy mówić w następnych odcinkach. A, i jeszcze jedno. Pisma będziecie wysyłać na e-maile firmowe, ale żeby one trafiły, będą musiały być wysłane do prezesów zarządu, do głównych ewentualnie księgowych, a większość z nich jest zarejestrowana na LinkedIn. Czyli widzicie, kto pod jakim nazwiskiem, w jakiej firmie prac-, pracuje. Dlatego zadanie mam dla Was zarejestrować się na LinkedIn, zgłębić ten temat. A, ja działam tam pod nazwiskiem Judyta Piechota. Wyrzucili mnie z LinkedIn po wielu latach. Ja tam napisałem ponad tysiąc publikacji, dostałem bana, więc znajdziecie mnie pod nazwiskiem Judyta Piechota, jest to moja żona. Tutaj macie zrzut z ekranu naszego profilu. I do następnego razu będę mówił, omawiał następne wskazówki, jak samodzielnie znaleźć pracę.